Witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Kochani, witam Was bardzo serdecznie i cieplutko. Chcę się usprawiedliwić, dlaczego nie było mnie w czerwcu na kanale. Byłam chora przez 3 tygodnie, struny głosowe odmówiły mi posłuszeństwa, no i niestety nie mogłam pracować tutaj głosem, ale jestem, wracam do Państwa i zajrzymy sobie tutaj poprzez karty Tarota w energię jeszcze tej końcówki lipca, co tam się będzie działo. Także witam bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkie zodiakalne wagi. Kochani, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie rezonować, to trzeba tutaj no, pamiętać o tym, ale być może masz jakąś decyzję do podjęcia, nie wiesz, jak zadziałać, w jakim kierunku iść. No tarot może Ci tutaj podpowiedzieć, czego nie robić, a co zrobić, pewne rady i pewne ostrzeżenia. Kilkoma kartami zobaczymy, co tutaj dla zodiakalnej wagi ogólnie, co tutaj może się jeszcze wydarzyć. Pamiętajmy już też, że wczoraj 17 był nów Księżyca w Raku. Możecie sobie posprawdzać na YouTubie, na Facebooku, co ten nów oznacza, co on ze sobą niesie. Ja nie będę tym razem się wypowiadać na ten temat, ponieważ jest na YouTubie dużo, dużo fajnych opisów. Także kochani, popatrzmy, co dla zodiakalnej wagi, co może się zadziać. Kochani, dziesiątka mieczy, no cóż, to jest niekorzystna karta. Wydaje mi się, że możecie się czuć przybici, możecie się czuć już tak tutaj dobici czymś, jakąś sytuacją, zniechęceni czymś, albo po prostu już tutaj no, czekacie na pewien koniec. To jest, tu się kończy, to jest karta bramy. Tu przechodzi się z jednego etapu w drugi. Jesteście już tak wycieńczeni, być może poprzez myślenie wasze, bo miecze to są myśli, to jest żywioł powietrza. Może pewne sytuacje, pewne okoliczności, pewne osoby doprowadziły was do takiego stanu, że wręcz i może wasze ciało choruje. Ale zobaczmy następną kartę. Kochani, karta sprawiedliwości to są sprawy urzędowe, sprawy <clears throat> sądowe, być może zodiakalne wagi. To jest też właśnie wasza tutaj karta, prawda? Coś jakiejś sprawy, albo będziecie się domagali jakiejś sprawiedliwości w danej sytuacji, albo jesteście już tak wyczerpani, wycieńczeni poprzez właśnie sprawy sądowe. Tutaj trzeba będzie no, dobrnąć do końca i co dalej? Zobaczmy kolejną kartę. Czwórka denarów. Być może zodiakalne wagi mogą sądzić się czy o pieniądze, czy o jakieś tutaj te sprawy zawodowe, o utrzymanie się na stanowisku. Zapewne czwórka denarów jest to chęć posiadania. Tu się nie dzielimy, niekoniecznie chcemy się podzielić, ale chcemy zachować, chcemy mieć, żeby nam nie brakło. I tak jak mówię, tutaj jesteście do czegoś przywiązani, być może do wcześniejszych tych warunków, jakie mieliście, do pewnej wygody, jeśli chodzi o małżeństwa, o pewne rozliczenia, to tutaj coś takiego się rysuje, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Nie wszystkie zodiakalne wagi mogą mieć taką samą sytuację, jeśli chodzi czy o małżeństwa, czy o pole zawodowe, to musicie sobie już tutaj sami dopasować, ale zapewne albo czekacie na pewne rozwiązania sądowe, urzędowe, czy żeby się coś wreszcie wyjaśniło, bo być może coś ciągnie się od dłuższego czasu, jesteście cholernie, strasznie zmęczeni, ale zarazem chcecie coś zachować i nie chcecie stracić. Karta Rydwanu, arkan wielki, zmiany. Zmiany liczycie tutaj na punkt zwrotny, żeby coś się wydarzyło, żeby ruszyć do przodu. Być może coś drgnie, coś pójdzie do przodu, ale kochani, pokazuje się królowa buław. Nie wiem, czy osoba, ktoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec, może mieć tutaj wpływ na Was, na tutaj tą Waszą energię, ale pamiętajmy, że królowa buław jest to osoba energiczna, konkretna, ona sobie tutaj nie pozwoli. Być może też no, jest to osoba, która prowadzi swoje przedsiębiorstwo, prawda? Ona tutaj realizuje się zawodowo sama, tak jak chce i może tutaj są pewne dylematy. Nie wiem, czy to Wy możecie mieć, czy poprzez tą kobietę, ale tutaj też to jest kochanka, to też zwróćcie tutaj na to uwagę, czy osoba, No, kochani, dziesiątka kielichów, karta rodziny. Czy ktoś nie przekracza tutaj granic i ktoś tutaj no, nie ingeruje w waszą rodzinę, w wasze emocje, nie zagraża wam. Tutaj dziesiątka kielichów na tej karcie pokazuje, że jednak no, coś złego się dzieje. Pokazują się pioruny nad tą wieżą, tutaj nad tym domem, ale pomimo wszystkiego rodzina jak gdyby się wspiera, trzyma się razem. Czyli dużo, dużo tutaj może być emocji też związanych z daną sytuacją. Nie wiem, czego to może, kochani, bardziej dotyczyć. To już sami będziecie wiedzieli, czy waszej sfery zawodowej, czy tych relacji małżeńskich, partnerskich, czy z ludźmi. Dociągnę jeszcze jedną kartę i zobaczymy, o co tutaj. Kochani, dziewiątka mieczy. Zapewne coś będzie Wam, jakaś sprawa będzie spędzała Wam tutaj sen z powiek, będziecie dużo myśleć, możecie mieć problemy, kłopoty, albo właśnie w małżeństwie, poprzez osoby trzecie, które wywierają ogromny, ogromny tutaj wpływ i być może nie będziecie umieli sobie poradzić z daną sytuacją, ale tak jakby docierały do Was, kochani, tak, dwójka kielichów, karta małżeństwa, karta umiejętnego prowadzenia rozmów czy dogadania się, a może też chodzi tutaj o podpisanie umowy przy tej karcie. Tu tematów może być wiele, możliwości wiele, to już sami będziecie wiedzieli, czego to dotyczy. Ja mogłabym opowiadać i opowiadać w nieskończoność, no ale tutaj no nie da się. Jeżeli byłoby to spersonalizowane czytanie, to może byśmy się tutaj więcej dowiedzieli, o co tutaj chodzi, bo tu Was oglądających jest dużo, ale taką energię ściągnęłam. Także, kochani, coś albo związane z małżeństwem, albo z pracą, albo z wyjazdem, prawda, i nie wiecie, jaką tutaj podjąć decyzję. Rycerz denarów jest to rycerz powolny, ale konkretny. Może chodzi tutaj o pracę, może tutaj chodzi o dogadanie się z partnerem. Dwójka mieczy, zarazem jest jakiś dylemat, jest jakiś problem. Sytuacja wymaga przegadania i odpowiedniej komunikacji. Karta maga.
Dziesiątka denarów, czyli tutaj w tle czytania karta rodziny, karta pieniędzy i karta Sądu Bożego. No niestety, Houston, mamy problem. Tutaj coś trzeba uleczyć, coś trzeba załagodzić, coś powracające sprawy, sytuacje. Także, kochani, tarot Wam pokazuje, ostrzega, co się jeszcze może wydarzyć. Ale to jest tylko prognoza ogólna tutaj. Być może jeżeli utożsamiasz się tutaj z tym czytaniem, może tutaj parę zdań usłyszałaś, usłyszałeś i to jest Twoje, no to spójrz, przeanalizuj sobie. Zobaczmy i jeszcze tutaj za pośrednictwem kart Lenormand zobaczymy, co dla zodiakalnej wagi, co tutaj ta końcówka lipca, co jeszcze może mogą dopowiedzieć te karty. Karta Słońca, czyli to jest karta miłości, szczęścia, zadowolenia, o co tutaj chodzi. No i karta rózgi, kłótnie, kłótnie, awantury, w kółko powtarzające się sytuacje. To jest negatywna karta. I jeszcze jedna, chodzi o Wasz stan ducha, o Wasze zdrowie być może. To jest też karta rodziny, karta spokoju, karta zadowolenia, takiej stabilizacji. Tak jakby Wam ciężko było osiągnąć pewne zadowolenie, prawda, szczęście, nie wiem, czy w miłości, czy w zdrowiu. Chodzi tu o uzdrowienie, być może wyleczenie, czy po prostu o wiecznie ranienie się tych emocji, prawda. Ktoś tu o czytania, ktoś tutaj może no, mieć dwie twarze, jest nieszczery, to tu uważajcie już, bo wokół siebie możecie takiego kogoś mieć. Ale zobaczmy, jakie jeszcze tutaj emocje będą towarzyszyły zodiakalnej wadze do końca lipca tego roku. Jakie emocje? Zachwyt. Będziecie się czymś zachwycać, tak jakby coś, co wcześniej dawało Wam zadowolenie, spokój, tak teraz będziecie próbowali odzyskać tutaj te emocje, zachwycić się, czy po raz kolejny czymś, kimś, czy daną sytuacją. Może też tak być, że ktoś może dostaniecie jakieś wsparcie. To jest czytanie ogólne, pamiętajmy. Może po pewnych sytuacjach, po pewnych niekorzystnych problemach Dojdziecie do jakiegoś porozumienia, ale droga nie będzie łatwa. Droga nie będzie niestety łatwa. Zobaczmy jeszcze karty anielskie opiekuńcze, jak zaopiekować się sobą na ten czas. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Kochani, taki przekaz dla zodiakalnej wagi na czas do końca lipca tego roku, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Bierz na tyle, na ile tutaj utożsamiasz się z tym czytaniem. Proszę o łapki, o komentarze, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. No i co, dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego razu. Pa!